Agnieszka z Rolnika jak gwiazda filmowa. Pokazała się z przystojniakiem. W tej sukni zachwyca. Choć finał Rolnik szuka żony już za nami, emocje związane z jubileuszową edycją jeszcze nie opadły. Internauci nadal śledzą losy bohaterów, którzy tym razem poszukiwali miłości. Agnieszka pochwaliła się niedawnym udziałem w świątecznej imprezie. Wyglądała jak prawdziwa gwiazda. Agnieszka z Rolnik szuka żony zakończyła program bez partnera. Agnieszka była jedną z bohaterek 10. edycji programu Rolnik szuka żony, która tak jak pozostali uczestnicy próbowała odnaleźć swoją drugą połówkę. Do gospodarstwa zaprosiła nawet trzech kandydatów, jednak ostatecznie żaden z nich nie sprostał jej oczekiwaniom. Podczas finału w rozmowie z Martą Manowską przyznała, że nie żałuje swojej decyzji. Po udziale w programie otwarcie opowiedziała o tym, co naprawdę działo się za kulisami Rolnik szuka żony. Pomimo niepowodzenia Agnieszka nie załamywała się i nadal poszukiwała miłości. O swoich postępach opowiedziała w mediach społecznościowych. Na jej drodze pojawił się ktoś zupełnie nowy. Agnieszka z Rolnik szuka żony ma partnera. Podczas emocjonującego podsumowania 10. edycji Rolnik szuka żony nie zabrakło Agnieszki, która otworzyła się przed prowadzącą na temat telewizyjnej przygody. Choć opuszczenie programu bez towarzysza było niełatwą decyzją, rolniczka nie mogła inaczej postąpić. Niczego nie żałuję, nic bym nie zmieniła. Jestem konkretna, jestem bardzo zdecydowana, tłumaczyła w finale. Brak strzały Amora w telewizyjnym programie nie oznaczał jednak porzucenia przez bohaterkę tematu miłości. Jeszcze przed kamerami przyznała, że zaczęła zupełnie nową znajomość. Teraz prywatnością dzieli się w mediach społecznościowych. Agnieszka z Rolnik szuka żony oczarowuje na wigilijnym spotkaniu. Jej stylizacja to hit. Bohaterowie programu zyskali sporą rozpoznawalność, a internauci nadal śledzą ich losy. Udział w programie odkrył kilka nowych afer, o których do tej pory wiedzieliśmy tylko zdawkowo, jak w przypadku Waldka, który w czasie Rolnik szuka żony randkował z innymi kobietami.
Agnieszka natomiast coraz chętniej pokazuje internautom życie poza kamerami TVP. Niedawno wybrała się na świąteczne spotkanie, które prawdopodobnie spędziła z nowym partnerem. Chociaż pokazała go internautom, to z uwagi na to, że nie jest on osobą publiczną, postanowiliśmy zakryć jego wizerunek. Postanowiliśmy skupić się na obłędnej stylizacji. W mediach społecznościowych pokazała się w krótkiej, cekinowej sukience z długim rękawem oraz odkrytymi plecami. Do kreacji rolniczka dobrała proste szpilki, a włosy spięła w elegancki kok, eksponując przy tym tył kreacji. W takim wydaniu Agnieszka prezentowała się jak prawdziwa gwiazda filmowa. Wygląda na to, że udział w programie dodał jej pewności siebie. Choć przed kamerami nie odnalazła miłości, doświadczenie wiele ją nauczyło, a teraz zamierza ponownie zawalczyć o przyszłość.